Drodzy widzowie, z tej strony oczywiście ja, MrPrzemcio, witam was bardzo i to bardzo serdecznie w tym oto filmie. Dzisiaj, drodzy widzowie, możecie się spodziewać po miniaturce, w której ja mam zadanie zadać Ksaweremu i Sławkowi. Oni mają swoje pytania, żeby zadać sobie nawzajem. No i dzisiaj zadajemy, takie jest, drodzy widzowie, miniaturka, no, że trzymam jedną taką paprykę w twarzy. Tutaj oczywiście. No i drodzy widzowie, no ciężko będzie, ale drodzy widzowie, jeśli wam w ogóle to się spodoba, to zostawcie lajka i zostawcie suba, bo będziemy dalej wiedzieć, że będę w sumie wiedział, że trzeba robić takie filmy, no ale dobra. No i dobra. Ja wam, drodzy, nie przeszkadzam i widzimy się w filmie. Dobra, drodzy widzowie, w sumie przywitanie już było. Mamy papryczki.
Mamy mleko.
Mamy, Sławek wam pokaże mleko. Jest oczywiście Ksawi Raper.
No, ja nie mam jak wam pokazać szczerze tego
Yo, motherfucker.
Dobra, czekajcie.
mleka.
No jakoś tak, no widzicie tutaj tak mleko, żeby to... Widzowie, no.
Elo.
Yo, motherfucker.
Te piękne papryczki tutaj jemy.
Dobra, jedziemy z pytaniami.
No i najwyżej czekamy, aż ktoś zje po prostu. Panowie, bon appetit. <laughs> Drodzy widzowie, ja jeszcze... No właśnie, ja też tak zrobię. Jak coś, drodzy widzowie, się stanie, że nie będziecie mnie widzieć na kanale Przemek Gomez 18 albo na kanale Przemek Raper, to wincie tego tutaj pana.
Jo, jego.
Tego tutaj pana wincie, bo to przez niego wszystko.
On zeżarł już. Kurwa.
<laughs> Dobra, drodzy widzowie.
Jebany ciota.
Tutaj taka piękna... Pokażcie, taka piękna papryczka.
Patrz, jaka ładna.
Czekajcie, czekajcie, bo moje mnie widać, to ja tak pokażę.
O, taka piękna papryczka. Dobra, drodzy widzowie. <laughs> Boję się tego zrobić. Jeszcze mam dzisiaj trening do zrobienia i nie zrobię chyba treningu dzisiaj. Dobra.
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 3.
3, 4.
Życzę wam, żeby nie wymiękli... A, żeby wymiękliście. O kurwa.
Ale daję w dupę to. O fu. <laughs>
Kurwa.
Ale widzicie to? O, nie wiem, czy widać dosłownie, ale czuję, <laughs> ale czuję, jakby mi się płakało.
Kurwa!
<laughs>
On wymiękł.
Woda, woda, kurwa, woda!
Let's go! Drodzy widzowie, jakby co, nie? Jak będziecie chcieli więcej takich odcinków, to oczywiście zostawcie lajki.
Lajki, <laughs> like.
Lajki, <laughs> lajeczki i robimy następny taki odcinek. Może z jakichś ostrych chipsów zrobimy, drodzy widzowie, taki odcinek, więc pamiętajcie o zostawieniu koniecznie lajka, nie?
7 koła lajek i to robię.
Zajebiste.
Zjem jednego dużego ostrego chipsa, kurwa. Ale to zrobię dopiero na 50 tysięcy lajek.
Kurwa.
Nie wymiękliśmy, tylko on.
A ci już kurde łza leci.
No, drodzy widzowie.
<laughs>
Płaczę, płaczę.
Kurwa, zostaw mnie. O, kurwa, ale mocne.
A jednak chyba nie zrobię dzisiaj treningu.
Ale ryj wypala.
Nie no, wypala, ale ona, wiesz, ona nie jest jakby taka ostra całkowicie, bo jest na przykład papryka, która jest naprawdę ostra chyba.
Ja pierdolę.
W sumie widzowie mogą napisać, czy jest taka papryka, która jest w ogóle ostra od tych.
Ty paprykę chili jakbyśmy wzięli, to byśmy ten.
Chłopie, my byśmy, jakbyśmy zjedli chipsa, tego ostrego, co próbują już wiele youtuberów zjeść, to my byśmy się popokali normalnie, nie? To byśmy potrzebowali więcej mlek niż w ogóle tutaj jest.
Ale nie jest szmata ostra.
A jak wy będziecie chcieli, żeby Sławek to zrobił na swoim kanale, oczywiście linki macie do chłopaków kanałów tam w opisie.
Płaczę, płaczę. Oni płaczą.
Ja nie płaczę.
Nie, nie płaczę.
Jak będziecie chcieli, żeby to Sławek zrobił na swoim kanale,
Nie, nie płaczę, tylko po prostu ten, nie?
a i zmuście Sławka, żeby założył jakiś kanał do vlogów, drodzy widzowie. I tego tutaj pana też zachęćcie, żeby założyli jakieś kanały do vlogów.
Kurwa.
I jeśli założą, to niech zrobią tym jak ja.
Dobra, jeszcze jedna. Zielona teraz.
Jest jeszcze?
No jak?
No. Zaraz wracam.
Dobra, drodzy widzowie, to my czekamy. Sławek jeszcze... Albo weź tam żółtą sprawdzimy w sumie. Bo czerwoną mieliśmy, drodzy widzowie. Ale nie wytłumaczyłem wam do końca. Jeśli jakikolwiek, czyli na przykład ja i Sławek wytrzymaliśmy, to drodzy widzowie, trzeba zrobić dogrywkę i bierzemy teraz żółtą paprykę. Oczywiście Sławek ją zaraz przyniesie i nam po prostu, i wam po prostu ją pokażę, jak ta papryka wygląda.
Kurwa.
Dobra, drodzy widzowie.
Masz dwie części? Trzy części, dobra.
Pokażę tak.
Dobra, drodzy widzowie, więc teraz odpadł, ale bierze udział jeszcze raz.
No jak?
Tu macie, drodzy widzowie, czekajcie, żebyśmy się tak nie ruszali, to tutaj u mnie gdzieś, tutaj macie serduszka, tu macie u Ksawerego serduszka i tu macie u Sławka serduszka.
Dobra, póki jeszcze ryj wypala, to dawaj, jedziemy z tym.
Dobra, póki jeszcze. No dobra, więc ja tak, drodzy widzowie, robię. Proszę, proszę. No i drodzy widzowie, zobaczymy, czy żółta papryka jest.
3.
Ona tak wygląda.
A.
Tak o. Zobaczymy, czy żółta papryka jest gorsza niż czerwona.
Jo.
Ale myślę, że gorsza jest czerwona. Dobra. 3, 4.
Dobra, jedziemy z tym.
Nie.
Drodzy widzowie, żółta papryka nie jest gorsza, bo jak jadłeś już czerwoną, jak spróbowałeś czerwoną, to czerwona zostawia bardziej pikantny smak po sobie, a jak zjesz tą żółtą, to ona jakby to podwaja, czyli robi jeszcze bardziej, żeby to było, jak to powiedzieć, gorsza.
Chcesz łyka?
Nie.
Weź łyka! Weź łyka!
No ale drodzy widzowie, no,
Nie, mi po tej czerwonej ciągle.
Weź
Mi po tej
żebyśmy
łyka!
czerwonej ciągle, kurwa.
nic nam się nie stało, to żyjemy.
Żyjemy.
No dobra, wytrzymaliśmy.
You motherfucker.
Ze Sławkiem oczywiście wytrzymaliśmy. Ksawery wytrzymał w tej rundzie z żółtą papryką. Ale żeby nic nam się nie stało, drodzy widzowie, po tej czerwonej, teraz każdy z nas się po prostu napije tego mleka, żeby nic nam się po prostu w żołądku nie stało. Żebyśmy byli, no nie wiem, żywi na następne odcinki takie.
Żebyśmy
W ogóle ten.
Nie, będziemy żywi, mordy, kurwa.
Ale będziemy żyli, drodzy widzowie, ale
na kolejnym odcinku ogniem nie pluli.
dla widza specjalnie się napijemy mleczka, żeby nic się, no, po prostu dla widza się napijemy. Więc drodzy widzowie, ja się napiłem. Oczywiście mi to trochę przestało. Oczywiście ja nie widzę żadnej różnicy, bo ja, nawet chłopaki wam potwierdzą, drodzy widzowie, tutaj Ksawe, tu Sławek, tu Ksawery, że ja na co dzień potrafię, no na przykład jeść ostre rzeczy, nie? Więc ja to tam jestem prawie przyzwyczajony,
Myślałem, że jak smok będę pluł ogniem.
ale wam powiem tak, że nie wiem, czy bym był takim cwaniakiem, jakbyśmy
Najostrzejszą paprykę.
jedli tego ostrego, naprawdę jakbyśmy jedli tego ostrego chipsa, drodzy widzowie, to drodzy widzowie, dopiero zrobimy za kilka lat dopiero.
Albo ostrzejszą paprykę.
W tym tego nie będziemy robili.
Albo zrobimy w trakcie, kiedy będą dobre suby. Mordy.
Tak, zrobimy to, jak będą dobre wyniki na tym kanale.
To wiecie, co robić.
I na ile lajków, drodzy widzowie, chłopaki, na ile lajków zjemy tego ostrego chipsa?
100 tysięcy.
Nie, drodzy widzowie, nie zjemy tego na 100 tysięcy. Zjemy to na
200 tysięcy.
300 tysięcy. Tu macie 100 tysięcy, 200 tysięcy, 300 tysięcy. Dlaczego? Bo ten chips jest naprawdę, naprawdę ostry, drodzy widzowie. No i wiecie, co robić.
To wiecie, co robić.
Tak samo jak z Among Us i Rael, też musicie wybrać próg łapek, który chcecie wbić, żeby pojawił się kolejny odcinek. No i co, drodzy widzowie, no czas już dobiegł naszego pięknego filmu. Ja wam... No i co, no i My się z wami żegnamy.
Siema.
No,
Odezwiemy się do was w następnych dniach, czyli na przykład w środę. Tak, w środę jest następny film, więc zobaczycie, czy przeżyliśmy, czy nie przeżyliśmy. No i co?
Czy jest odcinek? Elo.
Czy jest odcinek? Cześć!